Dajemy? Walkover flaga?
Ej, czy...
To jest
<laughs>
O Boże!
Nie słyszę nic.
Dobra, widzowie!
Ja pierdzielę.
Pokażę Natanowi Zgorzykowi, że ogarniam tą
Straciliśmy
Gala
grę.
generała.
Teraz jakby pierwsza runda, pierwsze dwie rundy były po to, żeby się rozgrzać.
Ładnie wygracie. Ej, wy ładnie gracie, my to wygramy do zera.
Ale teraz pokazuję,
A to
Naszym celem jest to, żeby wygrać do zera z nimi.
widzowie, tak zwany opór.
Z do zera.
Ej, w ogóle Lawek ma osiem fragów, Natan jeden, ja
O, ale kleje!
O!
zero. Dajcie spokój.
Co ty zrobiłeś?
Dobra,
Opa, yo!
Ale gówno.
widzowie, ja ostatnio to grałam Source'a.
A.
Zobaczymy w ogóle, jak się strzela w tym C S dwa.
Okno czyste jest. Natan, co robić mamy?
A wy chcecie? Chcecie tak grać?
No bo nie ma, nie ma kolów, to to wiesz.
Dojechała.
Gdzie jest generał?
Ja nie, nie, nie odczułem od was chęci gry w ten sposób.
Palą okno na A.
Koluj, koluj, Natan, koluj, co robimy?
A what color is your generał?
No ja jestem, ja jestem na B, teraz już za późno na kole, to od next rundy.
A to...
Za późno na kole? Ja lubię kole.
To jest...
Zabrałeś mi fraga.
Ja pierdzielę. Przepraszam najmocniej.
A paka to co robi?
Aaaa!
O, uważaj, gala, ladder!
Co tu się dzieje? A paka się opala?
Ladder to jest.
Paka się opala? Leży.
Ładnie. Za łatwo nam idzie, za łatwo.
<laughs>
No i tyle ze strategii.
Okno do lewej.
O nie!
No bo my tu nie ma w ogóle coli od kogoś.
Dojechał, jest tu blisko.
No po powiedziałem, żebyście wszyscy kupili P M-y, to nie kupiliście.
Nie! Nie, Dawid, czemu ty nie pomagasz?
Proszę.
Ja mam Game Set Source'a
No i teraz mam P M A.
No nie chciałem ci przeszkadzać, no.
jeszcze. Dawid!
No co?
No jajco!
E, generale!
Czy ty
Góra park.
Słyszę.
też zdedałeś?
No wyjechał.
P M A można mieć, ale trzeba go kupić.
Ej, on mnie zabił i ciebie?
A tu był?
No mi bombę.
Pałac, pałac!
Yeah!
Ladder, ladder last.
Co za
Yy,
Cicho, cicho, ja to mam, patrzcie na swojego generała.
człowiek! Na swojego generała, no.
Zamknijcie się.
Dobra próba,
No ale co, sa sam
Nieźle, generale,
generale.
powiedziałeś, żeby P M-y
nieźle.
Generale, on the bomb, on the bomb.
kupić, a zginąłeś przez P M A.
Cicho, cicho. Yy, generalnie przegraliśmy tą rundę przez to, że nie kupiliście P M ów, tak jak wam kazałem na początku.
Mhm.
I to jest tego wina. Pierwszy raz nie posłuchaliście się mojej strategii, już jest przegrana. Moglibyście się ogarnąć?
Ale kapitanie, gdzie jest twoja ta?
Przepraszamy, generale.
Czemu kałachem
Yy, dobrze,
Gram A W P!
grałeś?
proszę, żeby kupić, proszę, żeby kupić Maka dziesięć, tak, byłoby wspaniale.
Dam smoka w okno. Dam
Sraka dziesięć, gram A W P.
Tak jest.
smoka w okno.
Widzicie? I tak właśnie jest, jak bierzecie do drużyny właśnie, właśnie wiecie kogo.
Ja podnoszę A W P z mida.
Kogo?
Babę. No.
Dałem instant okno.
O, proszę bardzo, kolejny przejaw szowinizmu. Zgorzyk, gratuluję.
Fleszuję mida ci, fleszuję ci mida.
Nasz generał z bombą idzie, nasz generał z
Bum.
Ale żeś mi...
bombą idzie.
Kapitan musi mieć większe jajka, żeby zarządzać. <laughs> Dawaj, kapitanie.
Zabijesz go? Ja go znajduję.
No a schował się przecież.
No znajduję go, poczekaj.
Bo generał pod płotem.
Ty nawet nie doleciał.
Na A jest bomba, ale tą bombę, wygrajcie to bez bomby.
No nie no.
Ty wiesz, że... że...
Mit, mit!
Leży.
Uuu, dobrze! Do
Ładny strzał, ładny strzał,
Dzięki.
prawej, do prawej.
moja droga. Trzeba wiedzieć, kiedy pochwalić pracownika.
Wbijam bombę na A.
Mimo, że jestem kobietą, tak?
Ej, mid flash. Ej, pomóż, pomóż, patrz okno, patrz okno, patrz tam.
Dobra.
Ja podchodzę.
Stary, ale on mi może wyjść, wiesz, shortem.
Leży A jeden. Schody, nie?
Nie, nie może. Ta, schody jeden.
Leży.
Przepraszam, nie podołałam.
E, dżungla.
Okno.
Lawek, a ty jesteś leworęczny, czy tak sobie ustawiłeś?
Nie no, ja całe życie lewą ręką grałem.
Dobra, eko chyba trzeba przygrać, co?
Ale jak...
I dobra, jakim cudem Kubox ma siedem i pół koła? Ty, Kubox, grasz?
A co?
Yy, czym?
No bo generała taktyką gram, no kurde. Jak generał mówi mak, to się słucham.
No, no, no tak, dobra, chodźmy na B, chodźmy na B, chodźmy na B.
Idźmy za generałem, idźmy za generałem, nie?
Nie wytrzymam.
Dajcie mi w końcu szansę. Mid, zmiana planów, idziemy na mida.
Ale czemu generał mówi, że idziemy na B, idziemy na mida, no!
A, mój generał! Uwielbiam Mida.
Zmiana planów, idziemy na A.
Dobra.
Zgorzyk!
Ja p***.
Zamęt, moja droga, zamęt, moja droga, ty nie zrozumiesz.
Dobrze.
Ale oni nawet nas nie widzą, generale.
<laughs> A czemu ona nie skuma tego?
No, bo nie kuma.
Bo jestem kobietą oczywiście, tak?
Ma zamkniętą głowę.
Dobrze, dobrze, stop, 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 stop. Uwaga, uspokójmy się wszyscy. Uspokójmy się wszyscy.
Ej, ja wam dam fleszę.
Niech jedna osoba, pomarańczowy, pokaż się na yy, pałacach, pokaż się na pałacach. Zacznij strzelać, że dalej jesteśmy na
No
A, dałem smoka,
A.
robię to, robię to.
dałem smoka schody, Angela, poczekaj.
Dwóch
Dałem flesza,
Dobra, gdzie
schody.
Angela.
jest żółty i zielony? Gdzie jest żółty i zielony?
Biegnę, biegnę.
Trzech jest A minimum.
Angela, wszystko w porządku, wszystko w porządku.
Dwóch
Ale my
Dawaj, kapitanie.
schody i jeden w dżungli.
dobiegniemy!
Biegnijcie, biegnijcie, bo minimum trzech jest A.
Ale mam nogi fajne.
Cii, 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 moi drodzy.
Co teraz,
Flesza?
Zgorzyk!
kapitanie?
Ty
Szybciej, Lawek, szybciej, szalony!
No chciałem dać!
zapierdzielaj tam! Szybko, szybko, szybko!
Ja daję flesza, flesza daję.
Proszę do okna.
Kapitanie, uważaj, pali się.
Ja nie przejdę, pali się. E, o, o, generał sam jesteś.
Odcięło nam zasięg. E.
Kubok spikuj, z Mołotowa.
Ja jestem kapitanem, ja dam sobie sam radę.
Dobra.
O mnie się nie martwcie.
Co tu się dzieje?
Plantujemy na B!
Tak jest, generale.
Jak musi być? No weź
Ej, za B S-a.
Przeciwnik na sajcie!
Pochajcie.
Zabiłem go!
Ich kuchnia jeden. Kuchnia jeden.
Stoję na sajcie, moi drodzy, ustawcie się wedle własnego uznania.
Widzisz, Zgorzyk, widzisz.
E, gala, E dwa, e, okno.
Dobrze. Nice try.
No, z cztery H P niestety.
No i teraz czyja to wina, jak nie taktyki?
Moja! Wiecie dlaczego?
O!
Bo nie powiedziałem wam, gdzie się ustawić, tylko powiedziałem, ustawcie się jak uważacie. Ja zapomniałem, że wasz osąd, wasz
Tak, tak, brakowało lidera.
Zabrakło.
osąd jest okropny, więc ja następnym razem będę mówił tak, będę mówił wszystko, po prostu co macie robić.
Brakowało tu lidera.
Yy, każdą
Do
A mogę
rzecz, to wtedy nam
czego to
zabić na A?
pójdzie lepiej.
doszło, że Natan nas coachuje w C S-a?
Yy, wiesz co? Yy, tak, tak.
Boże.
Pójdź dołem.
Dobra, dobra, a dasz mi flesza? Dołem, no.
Dam, ja dam ci, dam ci, dam ci, dam ci, dam ci, dam.
I daj mi flesza. Dobra.
Rzucam flesza na A.
Jakie flesze.
Leży.
Pięknie, szalony,
Jeszcze jeden schody.
Dobra.
pięknie.
Jeden B S. Cofam. Jeden.
Proponuję się wycofać, proponuję się wycofać.
Jakie cofam?
A ja go znajduję, czekaj. On, on jest default, pikuje.
O, co teraz, co teraz, generale?
E, tam, dobra.
Leży.
No generale, idź pierwszy.
Powiedziałem, żeby się wycofać i czekać na rozkazy.
Musiałem pomóc Lawkowi.
Ej, ale to A jest, to A jest zasmołkowane, czemu my nie
Szalony, szalony, idziesz tyłem, jesteś,
Tak?
wbijamy?
je, jesteś, yy, ucierpiałeś, szalony, idziesz tyłem.
Ale ja mam biegać tyłem, czy nie?
No tak.
Nie, masz po prostu chować się za nami.
No dobra. No dobra, <laughs> biegnę tyłem, no dobra.
Uwaga, yy, Kubox, patrz górę.
Patrzę górę. <laughs>
Co?
O kur...
Ja.
Schody jest.
Kubox. Idealnie.
Są tam! Na górze! Ostrzeliwuję flankę!
Dawaj Szeliga.
Lewo, konektor!
Mm, dalej, dalej w wejście na A jest jeden.
Pięknie, szalony, wycofaj się na shorta,
Ej,
Na A, na A jeden.
wycofaj się na shorta, szalony,
no szczerze myślałam, że już
Ej.
szalony.
odpuścili. Jeden jest na A. Na standardzie pewnie, albo na palących. Mówiłam.
Generale strzela do ciebie.
Tak, mówiłaś, dlatego byłem blisko, yy, blisko ściany.
Generale. Generale!
Niestety nie byłem w stanie przewidzieć, który z nich wychyli pierwszy. Trzeba dmuchać na zimne, moja droga. Zostaliśmy tylko my, Kubox.
Kon, konek.
Nie zabijajmy ich.
Konektor leży.
Nie zniżajmy się do ich poziomu. Kubox, my ugramy tę rundę we dwóch. Chodźmy na B, bracie. Ty wychylasz pierwszy zawką.
A mogę z wami?
Okno.
Ja nie mam A W P.
O, plecy.
Poświęciłem się za ciebie, tak by zrobił prawdziwy lider.
Nice.
Jezu.
Kuchnia jeden.
La, gala jest las.
O nie, mój lider.
Kon.
Jeszcze dycham, ale to już mój koniec, nie uratujesz mnie.
Defibrylator!
Wystać to miejsce, skróć moje cierpienie, wystać to miejsce, skróć moje cierpienie.
Natan, Natan.
Super.
Natan
Ej,
O!
dziewięć pięćdziesiąt.
dostał coś.
Moi bracia i siostry oczywiście.
Mamy to.
Mhm.
Chodźmy, chodźmy teraz na mida. Wyjdźmy na mida i obiegówka, która nie wyszła w pierwszej rundzie.
A co jeżeli tam jest A W P?
Obiegówka.
Nie trafiłem okna, ale dałem okno, dałem okno, chyba nie trafiłem.
Angela! Angela, stop, Lawek, stop! Co jeżeli tam jest A
No.
Ale co, co?
W P? Flash, flash, flash i teraz mid!
Nie boję się, to za flash!
Tak jest!
Lawek, patrzymy okno, a reszta patrzy konektor. Lawek, okno, konektor.
Nabieram z karabinu!
Lawek, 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 nie wychylaj shorta, nie wychylaj shorta, idziemy do Undera, under, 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 under.
Nie boję się. Nie boję się.
Widzę, nic nie widzę!
Dziadkiem śpię. Jak dziadek
Dobra, Lawek woli, Lawek woli
No nie, oni mnie
pięknie.
odbierać niewinnym ludziom życie niż yy, wygrać pacyfistycznie.
biją.
Ulatniam się.
Nie dam rady.
Ej, zagrajmy w C S A, bo będę mógł zrobić dwadzieścia killów.
Nie martwisz.
Bez kitu.
Ale co? O, to ja nie zabijam, dobra.
Gość się poci, jakby Faceita grał, nie?
Bo. Ja sobie muzyki słucham, kobieto.
Mam nadzieję, że przynajmniej muzyki T V.
Smolaste duże oczy.
Uuu, dzięki.
Pomóż, pomóż.
Lawek, co ty byś beze mnie zrobił, mój drogi?
W lewo, pomóż. Umrę, umrę.
Szalony, zawsze u mego boku. I to jest właśnie to, co jest przepiękne w drużynie.
No.
Mhm.
Wszyscy musimy zagrać z P M-ów. Wszyscy. Jak jeden mąż.
Już kupiłam A W P.
Tak jest, szefie. <laughs>
Kubok to był test na lojalność.
Angeli A W P zapobiegnie
To twoja
Tak!
przekazany, tak?
nagroda.
Dziękuję, a to twoja. <laughs>
Angela zabija na midzie zaraz.
P dziewięćdziesiąt i gramy razem.
Nic nie widzę. Co oni nie kryją tego mida?
Chodź za mną, chodź za mną, Kubox.
Tak jest.
Ja mam pakę, my damy radę sami.
Tu nikogo nie ma.
Kubox, pięknie, pięknie. Wchodzimy na site. My dwaj.
Ej, pomóż mi! Pomóż mi!
Uwaga, short.
Kubox, stań na C T i patrz, czy nikt nie raszuje C T.
Ej, gala, gala!
Kubox, C T.
Tak, tak!
No, zabij go!
C T, C T, C T!
No k***, schował się!
Obity.
Oj, niedobrze.
Akurat
C T jest obity bardzo.
Lawek, ciebie tu nie potrzebujemy, nikt cię tu nie prosił.
chciałam ci pomóc oknem, jak piknął.
Ale co ty, ty... Dobra, zabijam cię.
Jest.
Nie trafiam.
E.
Uderzyłeś się pierwszy, ej! A ty...
Co ja robię? Nie wytrzymam! Jak ja dawno w tę grę nie
Powstał pierwszy kąt.
Angela, tej zdrady.
grałam!
Naprawdę, Nat.
Żółta kartka.
Nie kupujesz A
Ronaldo.
Ej, myślałem, że mnie naprawdę uderzyłeś, no i chłop z boku
W P.
Nie, nie Lawek, w porządku.
uderzył.
I właśnie dlatego, i właśnie dlatego, Lawek, właśnie...
Zabił cię? Zabił szefa? Czy on zabił szefa, pytam.
Nie. Ja ci
Tak, tak.
Ej, Natanku, weź mi podaruj broń.
podaruję broń, Natan, trzymaj. Trzymaj. Trzymaj, A W P, dla ciebie.
I właśnie dlatego, Lawek, wy nie powinniście myśleć, tylko ja powinienem myśleć za was.
Dzięki.
No to co? Na mida taktyka, a wy gdzie?
My gramy razem. My, tak naprawdę prawdziwa drużyna, jeżeli współpracuje, to jest w stanie grać jeden na dziesięć, dwa na dziesięć.
<laughs> Ej, chcesz boosta?
Boże, w końcu.
Jestem tarczą twoją.
Kubox, patrz mi prawo, patrz mi prawo, ja patrzę konekta.
Dobra.
Konekt czysty, idziemy na B.
Ej, a jest czyste. Nie, C T, C T jeden.
My jesteśmy na A, my mamy A!
Kubox, mówiłem, patrz mi prawo. Zawiodłeś.
C T ostatni, C T ostatni.
Ale moje... O, widziałem! Tam jest, o tam. No i...
To znaczy tam.
I tam o, o tam.
Kubox, podnieś moją broń. Niech moja szabla będzie twą szablą.
Zeusuję go.
<laughs>
A nie, Lawek ci za... bo musi się popisać.
Twoja broń jest tu. O! A, Ronaldo! <laughs> Nie!
Dobra, reportuję cię!
Cicho! Angela gra!
M K pobiegł.
Cicho.
Dobra, sorry.
Utkaj mordę, Dawid.
Przepraszam.
A bo plaka jest zaplantowana!
No przecież ci powiedział to!
Co mi nie krzyczycie?
Ja.
Ci.
Ja.
Nie zdąży już, dobra.
Nice, udało się!
Ugrałam, ugrałam!
Brawo, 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 nice! Good
Jej!
Mamy to!
job, good job.
A wystarczyło się tylko posłuchać trochę.
Boże, ludzie! To co wy na robiliście wszyscy?
No bo byliśmy ci pomóc, no.
Błagam P M, błagam P M, błagam P M, błagam P M, błagam P M.
Ludzie! Co wy robicie?
Proszę was, P M, Angela, błagam cię. Angela, błagam, P M, proszę.
Zabij ją, zabij ją, <laughs> zabij ją, zabij.
A K mam.
Zabij ją, zabij.
To trochę gejowe.
Chcemy A K czterdzieści siedem.
Chcemy na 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 na, chcemy A K czterdzieści siedem, ta na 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 na, nie
No, no, no.
Ja nie chcę A K czterdzieści siedem, ja chcę M P siedem.
próbuj tykać rodziny. Na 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 na, to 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 to
O, o, under, under
Nie próbuj
to.
dojechał.
tykać drużyny, powinnaś powiedzieć, do lawka, który mnie od...
<laughs> Lawek, nie próbuj tykać.
ukrócił mnie o głowę.
Under dojechał.
A!
O!
Co to było?
<laughs> I... <laughs>
Rura paląca. Idziemy na B?
No to jest po prawo twoje, u mnie jest.
Jest na standardzie.
O, nie, jest pięćdziesiąt dostał.
Pięknie lawek, pięknie lawek.
O, low, low, low!
Angel.
Bardzo malutko ma.
Jak mało!
Nice try, Angel.
Mogłam przeładować! Co to za fake info?
No to mało, no dostał czterdzieści ode mnie, to pięćdziesiąt H P już miał.
A no ode mnie czterdzieści osiem, to ile?
No to miał, czekaj, o Jezu, jedenaście,
Jeden miał.
Nie dam rydy.
trzynaście, trzynaście.
Jest, kapitanie, jaka wiadomość, słucham cię.
Ja idę na A.
Nie, Angela, idź na B, błagam.
Ja też, jadę kon.
Ja,
Mogę kon?
Ja nie, ale ja nie umiem B.
ja i Kubox na A, ja i Kubox na A. Błagam, ja i Kubox na A, błagam.
Co, zro co zrobić? Co kupić?
No dobra, to idę B.
A ja cię... B! Cicho, cicho! B biegną, biegną!
T B, my czekamy na A.
Jeszcze tu zrotują,
Jak myślisz,
Jeszcze jeden na karze, na karze!
Kubox, wiem co mówię.
generale?
Mi Dolores.
Wejdą tu?
Wejdą tu.
Leży.
Last upsy idzie
Oni tu zawsze wchodzą.
Ja czekam.
Angela.
Nice!
Idzie upsy.
Kubox, czekaj cierpliwie.
Był na midzie, on musi być upsy, no był na
Gdzie ostatni?
Ogarnęliśmy, Dawidku.
midzie.
Skaczę tu.
O!
O, i, i to jest taktyka,
Jej!
Nice!
Mówiłem, Kubox.
B power, B
wygraliśmy!
Mówiłem, Kubox.
power, B power, woohoo!
Tak.
Mów...
Dobra, widzowie, moc na tym B.
Kubox, powtórzmy to.
Jest.
Patrz, jaką mam ładną
Jaką
O, daj mi
emeczkę.
broń kupić?
skina.
Szerz?
Patrz, Kuboksie.
Masz.
No.
O, to najdroższa broń to...
Fajny.
Dzięki.
O, jaką ty masz kosę! Jezus!
Bo ja byłam kiedyś C S player, słuchaj.
Jezus.
Maciek. No co?
Maciek!
Proszę o ciszę, drużynę.
Przestań, Maciek!
Przestań!
Jesteśmy w sytuacji kryzysowej,
Przestań!
Maciek, przestań!
drużyno.
Zachowuję powagę.
Maciek!
Przestań!
Ej, B!
O, k***a, przepraszam!
Ty! Ja mam to, mam to, ogarnę to.
Masz to, nie masz.
Pomagam ci.
Jeden ma, jeden ma.
Jaka taktyka, Natanie?
Pomagam ci.
Co ty
Ej,
Spokojnie, spokojnie, damy radę.
robisz, człowieku?
pomożecie?
Ty jesteś ten Valorant player?
Ej, co ty?
Kubox, musisz mi zaufać. Ta strategia z czasem przyniesie owoce.
Ty jesteś ten pros z Valoranta?
Chłop szalony,
Nie widać!
Ja ufam.
przestań.
Ej, wyje się za zero, co ty chcesz ode mnie?
No trochę ta. Ej, czujecie, że Kubok dalej na A siedzi?
Bomba tu jest.
Za skrzynką? A my mamy bombę?
No bo ja za generałem.
Kubox, nie skacz. Zdradzisz swoją pozycję.
A, dobra.
Uuu.
Jest jeszcze jeden tam.
Lawek próbował przykozaczyć.
I co teraz, jaka taktyka?
I co wy robicie na tym A,
Nie! Ej, co wy odpierdalacie?
Kubox, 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 nie
ludzie?
No to mój generał decyduje, tak?
daj, nie daj złym głosom, nie daj złym
Gramy z trollami je...
Ja...
głosom zmienić twojego podejścia.
Zgorzyk, ruszysz tą cipę?
Angela, proszę bądź cicho, bo mamy całą, całą grę czekaliśmy na zniszczenie tego planu, nie psuj nam tego.
On się, on się wczuwa, spokojnie.
Zgorzyk, co ty robisz?
Proszę cię, Angela, cicho.
Pierdolę.
Dobrze, Kubox, poszli na B.
O!
Chodź za mną, chodź za mną.
Poszli na B!
Ta strategia w takiej sytuacji, w takiej sytuacji, ta
No way.
Oplułam się, jak robiłam pisie w buzi.
strategia ma drugie dno, Kubox. W sytuacji, w której idą na B, jesteśmy w stanie idealnie zdominować. Spójrz tylko. Wychylamy do kuchni we dwóch. Ty na blisko, ty na blisko, mój drogi, ty na blisko.
A, ja mam strzelbę. No, no, no.
Stachłem.
Natan kebab
Jak?
Wychylaj, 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 wy,
sobie
Na trzy cztery?
wyskakuj.
A jak wchodzi SWAT?
Tak, ska, trzy, cztery, trzy, cztery.
SWAT lub... Ja! Policja, policja! Rączki do góry!
Jest short, short, short.
Osiem dodał.
Zabiłem tego na szorcie.
Boże święty.
Niestety, przegraliśmy przez to, że Angela zagłuszała naszą komunikację.
Zgorzyk, testujesz mnie. I testujesz k***a tą tabeli!
O.
Słabiaku. Dobra, chyba eko trzeba.
Czy mogę prosić drużynę o broń? Czy mogę prosić drużynę o P M A chociaż?
Tak jest, szefie.
Nie, trzeba eko zagrać.
Chodź, za mną, za mną. Raszujemy ich.
Tak jest, szefie.
Idź pierwszy.
Ja mam pistolet wyborowy, to ty weź to.
A to oni podaje.
Ej, chyba są... Jest za, jest za.
A chyba są.
Ta.
<laughs> Chyba ta.
Kur...
Gdzie info?
Akurat teraz nam wili...
Gdzie info?
Niestety.
Info jakieś.
No był.
Moja droga.
My nie żyjemy, my nie
Dwóch dżungla.
No powiedz mi, że jestem kobietą.
możemy mówić.
Powiedz mi, że jestem kobietą!
Nie mówiąc, że jest.
Jesteś
Po prawej masz lawek. Dżungla.
No wiem, ale co ja mam? pięć H P.
Spoko, ja to ogarnę. Reszta?
Uważaj pod sobą. Może.
Dwóch dżungla, dwóch dżungla. Tam. Jeszcze był jeden dżungli, no.
Ty tu...
Czy to bomba? A jak to się... Aha.
Jak ty się broi?
No pod czwórką, pod czwórką.
szalony. Jak
Tak.
To ja idę sama B?
wejdą na A, musisz pokazać im, że jesteś na C T. Musisz pokazać im, że jesteś na C T, żeby oni się na
Dobra, dobra. Będę skakał tu. Będę tu skakał.
E! A ktoś ze mną
tobie skupili.
A.
Dobrze.
pójdzie na B?
Kubox, co ty robisz?
Ludzie, co wy
Kubox!
Jest smoka,
robicie?
A to, a, no tak.
jest smoka, smoka jest!
Ale oni pójdą B, bo oni Angelę
Blokuję go.
Paka jest B, paka jest B!
oglądają.
Leży paka.
Panowie, czekamy cierpliwie.
Nie widzę nic tu, dobra.
Oj, więcej, więcej, więcej.
Szalony, pięknie spełniasz swoje zadanie.
Co wy robicie? Mówię B!
Mam biec?
Mówię paka B!
Biegniemy?
I ciężko przyjść, ciężko!
Kapitanie? Coś krzyczy.
Panowie, nie dajcie się słowom,
Uwierz, szalony, uwierz mi na słowo.
Dobra, dobra, ja wierzę, ja wierzę.
Nie dam rady, nie dam rady.
Panowie, ja wierzę.
nie dajcie się słowom nienawiści
Ej!
Ja
Tam.
i emocji
spotuję.
Czemu wy stoicie na A dalej?
Ja spotuję.
pokonać logice.
A teraz
Okej.
Dobra, panowie, za mną.
to?
Ej, daj mi flesza, Kubox. Oj.
Nie dam rady. Tak sobie się
Uwaga.
Wyjebiesz mu?
staram, a oni tak
No tu jest, fleszuję tu.
Wszyscy za jednego, wszyscy za jednego, panowie, wiecie, co musicie robić.
robią.
Biało ma. Leży.
Co on robi? Wy możecie popatrzeć, co on robi?
Jestem ninją. Myk, myk.
Dobra, Kubox, ja z tobą nie dam rady.
Czemu?
Co ty robisz?
No, idę po brońkę.
O, jest kuchnia.
Wy wiecie, że ja miałam pakę, bo się wydupili u mnie z paką i dałam wam info.
Mogłaś mówić, ale mogłaś mówić.
Mówiłam! Szalony, mówiłam!
Mogłaś mówić.
Nikt nie
Info,
Nie, nie mówi,
przyszedł!
info.
nie, nie, bo my nie mieliśmy zasięgu na, nie było słychać.
Panowie na A. Wszyscy kupujemy Digla. Nasz
Dobra,
Tak jest,
skład.
kupiłem.
szefie.
Jesteśmy orłami A. To jest nasza nazwa. Desert A Eagles.
Kto pójdzie, kto pójdzie ze mną na B, bo ja sama kryję. No dobra, to ja też nie kryję B. Idę na A. Pozdro.
Dawaj na!
Chodź na A.
Ja się nie, ja się nie będę
Chodź ze mną ticket.
Ja jej tu nie zapraszałem.
wyjebać za zero.
O. <laughs>
A, ale twoja stara mnie zapraszała Zgorzyk.
<laughs> Tak się kończy, tak się kończy niesubordynacja liderowi.
O. Pff.
Panowie, pamiętajcie o zasadach.
Łukasz, szefie.
Oni ich na B plantują.
<laughs> Szalony,
O!
Śmiałeś się ze mnie!
idealnie, idealnie wypełniłeś swoje zadanie.
Karma, szalony k***a.
Ale...
Kubox, skupienie.
To jest
O!
Tak jest.
karma!
Nice!
Pięknie, Kubox.
I co teraz, szefie?
Kubox, dobra robota, idziemy na B.
Dostanę awans?
Yy, jeszcze chwila.
<laughs>
Kubox za mną, na, na B.
Dostał.
U!
Tak jest, szefie.
Weź!
No, Zgorzyk, pokaż klasę lidera.
No musisz!
Akurat ja tu wskakuję codziennie, więc bez różnicy.
Patrzę ci na ręce. No, nie popisałeś się.
Aj! <laughs>
Dobra, kapitanie. Czy mogę cofnąć się na B?
To jest generał, nie kapitan.
A, w generale,
Generał.
To, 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 nie jest, to nie jest generał, to jest dyktator jakiś.
mogę? Ja idę do B, bo Angela nie daje rady tam.
Na, na...
Nasza trójca.
O, wchodzą na A tym razem.
Ej, idę do was, idę do was na A.
To jest chyba serio, a tym razem.
Ja ich obiję dla ciebie.
Nie, na A.
O,
Kurde, ale
Jest cisza.
na spawnie wszyscy!
ka, ale kampią na spawnie, ty.
Jak na spawnie?
Info z B?
No wszyscy B.
Ej, cofnij, cofnij B, cofnij.
Lecą, lecą B wszyscy. Słyszę apsy.
Dobra, zabij, ja znajduję tam. Przebieg do B, jeden.
Oni dostali...
Ej, on, on cofnął.
Dwóch zostało po skaucie ode mnie. Zgorzyk, ale jesteś clueless.
Po prostu zajęty jest iglowaniem, to nie ma co tutaj, wiecie, zajmować mu.
Moja droga. Ta zniewaga krwi wymaga.
Nice try.
Ej,
Tak normalnie
Ja
podsadzisz mnie na ninja?
wojownika.
pierdolę.
Na ninja?
Na A jest jeden.
No, podsadzę cię na ninja. Wskakuj.
Jaki smoke?
Dzięki.
A jest dwóch, trzech, A jest.
Luźno.
Idea jednak.
A, a, wchodzą. Oni już ogarnęli, kto tam gra.
Dobra.
O, o, o.
<laughs> Lawek.
Ninja po głowie jest, Kubox, dobrze.
Kubox, wow.
dziesięć A P ma na ninja, dwóch, drugi, trzeci.
Kubox!
No tak!
Kubok się odpalił, się wyrwał się od dyktatora.
Wow!
Ej, podsadź znów mnie, dobra?
Dobra.
Kubox, Kubox, zaufaj, stań dalej w tej dziurze. To się uda.
Czemu nie masz granatu?
Prędzej czy później to się uda.
Bo nie mam pieniędzy.
Oni nie zrozumią, mają zamknięte umysły.
B, B, B. Ale jadą B.
B!
Tak, tak.
Ej, smokuję tu, smokuję tu!
Ale zjebałem.
Smokuję tu!
Nie no,
Kubox za mną, Kubox za mną.
Nic nie widzę.
apsy, ale mogą do mida pójść, nie?
Tak jest.
Dochodzą do dwóch.
Jadą, jadą tu. Są tu. Ej, weź przeżyj, przeżyj!
Jadą, jadą.
Schowaj się! Schowaj się!
Jak? Jak? Kur... Jak? Ktoś powie jak?
Kubox, mamy czas. Paka nie jest dostarczona.
U.
Paka, paka w paczkomacie.
Aj.
E,
Kubox, paka w paczkomacie.
Jak, jak to nie siadło?
o nie!
Jak to nie siadło? Jak, jak tam to nie siadło?
Dowieźli.
Kubox, ile, ile
Paczka w paczkomacie.
Jak to nie siadło?
zrobiłeś fragów w życiu? Ile zrobiłeś fragów w życiu?
Proszę, powiedzcie mi, jak...
Ile?
Najwięcej czy ogólnie?
Ogólnie w życiu, ile?
No w życiu człowieka nie zabiłem, to nie wiem, zero.
Jak to tam nie siadło?
Ale fragów w Counter-Strike'u.
A, no to...
Jaki jest twój...
Jak to tam nie siadło?
Jaki jest twój body count?
Body count też zero.
Ej, widzowie, ja nie zamykam.
Nie no, powiem ci tak. Ciąg.
Dobra, dobra, mamy dwie opcje. Mamy dwie opcje. Albo dalej madujemy się na mnie i mamy i przegrywamy ten mecz za y, trzy
A, bo zrozumiecie to.
Ja nikt się nie manduje na ciebie, ty!
minuty. Albo spróbujecie zrobić dokładnie to, co powiem i wtedy wygramy grę.
Generale. Dobra, to posłuchamy cię, no.
O mój Boże,
No, co robimy?
Dobrze,
no.
No.
trzy, ja idę na B z Angelą, a wy wszyscy idziecie na A.
Okej.
O,
Boże, co
To idę mi.
To jest nasza strategia na teraz.
ci uczyniłam?
Angela, chodź, chodź Angela. Angela, rotujemy na mida.
Okay. Molly daje tam.
Nie wychylamy, to oni muszą wychylić, nie wychylamy, nie wychylamy.
Dobrze.
Angela za mną.
nie wychodzą, są na rampie, ale w trójkę ich jestem.
Idę, idę, generale.
Używam flasha Angela i wychylam.
Na są.
Mid jest czysty.
Cofnęli za.
I co, generale?
Angela, możesz... Ej, jest na midzie Angela! Pomści mnie! Pięknie, Angela. Jesteś świetna.
Leży, generale.
Pamiętajcie, to oni muszą zraszować. To oni muszą zaplantować. Nie wychylajcie, Angela, wychylasz mida. Niepotrzebnie.
Jak niepotrzebnie, generale.
Angela, you are fucking goat of this match, girl! That's crazy!
Leży za.
<laughs> Jeszcze nie.
Jeden nam idzie, a więc niepotrzebność jednak ma miejsce.
Podpaczki, podpaczki.
Lawek, nie wychylaj, to on musi wychylić. Jawek, Lawek, to on musi
Nie wiem, czy podpaczki nie
To
wychylić.
poszedł.
pod, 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 pod co?
Zapaczki, <laughs> podpaczki,
Tu.
Panowie,
zapaczki, nie wiem.
Jest.
skoncentrujcie się.
A mówiłam?
Nie wychylajcie, to on musi wychylić.
Dobre info.
Czas jest po waszej stronie, błagam was.
Tak jest, szefie.
Musimy.
Lawek pozostał sam na miejscu zagrożenia, ryzykując niepotrzebnie.
Leży.
No nie, no bo nam idzie jest, no.
Pięknie. Pięknie, gratulacje.
Ja, ja po prostu czułem.
I o tym mówię, właśnie o tym mówię. Moi kochani, ja z Angelą i Szalonym na B, a wy na A.
Gdzie mam iść?
I z, Kubox, wytłumacz po strategię. Kubox, co ty robisz? Dobra, ja idę na A.
No mi daj,
Kubox, Kubox jest niesubordynowany.
No jak to, szefie?
Pięknie, Kubox. Teraz wy... cofamy, cofamy, jesteśmy pięć na cztery,
A!
Chyba B!
cofamy, cofamy.
B! O ku...
Dobra, pamiętajcie, ej, oni muszą
Uważaj!
Kurde.
wychylić.
Jak oni by, ale tam afera jest.
Trzymaj A W P, mordeczko.
Ja
Miałem problem mały.
Nice, Zgorzyk!
Zabiłem jednego.
Pomagam ci, Natan.
ale afera.
Tak, trzeba używać mózgu, a nie tylko...
Ej, C T był, C T był Kubox, uważaj.
Mamy wiele zmysłów, nie tylko wzrok.
Dobra.
I to mówi Natan, nie?
Nie wychylamy, to on musi wychylić. Szalony, zostań na B i pilnuj za tego murka, za tego murka.
Co robimy? Cofnął, cofnął.
A my idziemy na A.
Są tu. On tu strzela dalej.
Nie interesuje nas to, zostań tam i czekaj.
Oni są pod B.
A my...
Under!
Kubox, jak ty umarłeś?
Aj.
trzy na jeden. Nie wychylajcie, nie wychylajcie.
Ej, przed...
Kurwa.
On mnie piknął! No on mnie piknął!
On go piknął.
No powiedz mu.
Powie, powiem mu.
Nie ma to już znaczenia. Lawek wychyl.
Jest B się.
Kurwa mać, ja tego nie ugram, powiedzmy sobie szczerze. Dobra, cicho, ej, serio, serio.
Dasz radę, dawaj. Zrób to, proszę cię.
Poczekajcie, serio, bądźcie cicho, zmutujcie się.
Nie, nie, spokojnie. No.
Zmutujcie się, zmutujcie się, błagam.
No, no, no.
Ona buź ma piękną, chyba się w niej
No ale po co tak robić? No weź,
Streama ogląda
zabujałem.
no, weź.
Angeli, on wie gdzie jesteś już.
Pokaż, co tam masz, masz, kręcisz mnie swym ciałem.
Czas, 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 uważaj, czas. On się zmutował. O, nice!
No.
Jest! Jest!
Zrobił to! E, graj, defuj!
Niech on tepuje.
On nie defuje! Nie, ma czas, ma czas,
Ma, ma czas, ma, ma,
Ma
spokojnie,
ma,
czas, dobra.
spokojnie.
jakieś cztery sekundy ma lekko.
Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale byłem mutowany na Discordzie. Mówiłem, żebyście zamknęli mordy i ugrałem, więc nie wiem, po co mi przeszkadzacie.
Ej! Chciałam ci zaśpiewać cykalafon, żeby ci lepiej szło.
Ale generał jest toksyczny, mamy, ma, mamy buzię, mamy twarzyczki.
A, to nie było dobre miejsce na to, moja droga.
Ale jesteś toksyczny, generale.
Generał jak Kaddafi trochę. Pod B, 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 chyba, Beresz.
Kubox, czekamy.
Tak
O Boże,
Ej,
jest, szefie.
Kubox.
Nie.
daję mołotow tu. Ej, masz flesza?
Wróć tam.
Ej, skacz tu, skacz tu, bejtuj, bejtuj.
Zielony.
Kubox, co ty robisz?
Bejtuję.
No...
O nie, to ich?
Tak.
Ich.
Jeden.
Będę ci mówić, będę ci mówić.
Co teraz?
Z B S-a patrzę.
Dobra. Tupie, tupie. Uważaj, chowaj, chowaj, uciekaj! Zeskoczył na karze.
Więcej tam macie.
Ej, ja cię bejtuję, wyszli,
Jesteśmy...
Dużo, dużo, dużo.
wyszli.
O Boże.
Cicho, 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 cicho.
Z lewej, prawej.
Nie wychylajcie.
B się.
Ja to ogarnę, cicho.
On tam dalej jest?
Jeszcze jeden bez. E, D, D, Delpan.
Jest, dobrze.
No,
O Boże.
Znaczy Forest.
bench! Jeden pałac.
Apsy. Ej, kar i apsy.
Defuzuj! Defuzuj! Defuzuj!
Apsy, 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 Kubok, apsy!
Nie, nie, nie.
Tak.
Nie. Jest short.
Nie, short, short.
Nie, short.
Ty, ale to obieg, on był w apsy,
Nice!
Nice.
sto procent w
No, ja mówiłem, ja mówiłem.
Pięknie, pięknie, pięknie. Kubox, Kubox.
Ej, ja miałem pecha, Angela, miałem pecha.
Kubox! Twoje opanowanie!
No, miałeś strasznie.
Nie dawanie sobie wmówić kłamstwa!
No!
I ku...
Tak!
pewność siebie ugrały nam tę rundę! Kubox! Jesteś mi bratem!
Uuu.
Ostatnia runda! Ja, Kubox i Szalony na A, Lawek i Angela na B.
A, nie dasz mi?
Błagam, błagam, Lawek, idź z nią na B.
Dobrze.
Ja bejtuję wam, znowu.
Widzowie, ja jestem trzecia w tabeli.
I są na A?
Masz
Ja skaczę.
Słyszałem kroki w sensie.
kuchnia, kuchnia w, w apsy. O, uważaj, Angel, do prawej tam, na jeden apsy. Leży.
Super, super skan.
Pięknie, Lawek, nie wychylajcie, jesteśmy pięć na cztery, to oni muszą wychylić, oni muszą wychylić, błagam. Trzymajcie pozycję, tak żeby jak oni będą raszować, to żeby ich rozstrzelać, chociaż
Jeszcze jeden w apsy.
Dobra.
obić.
No ja nic B nie widzę póki co.
On chyba rośnie, kapitanie.
Jeden B apsy. Jeszcze.
Oni muszą wychylić, niech was nie ponosi. Mamy czas. A?
Piknął mnie.
Cicho, cicho, cicho.
Ale tam widzi mnie.
Okej, dobra, dobra, y, smo- smokuję tam, wam, smokuję wam tam.
Piknął mnie.
Ej, bo...
Pięknie, pięknie, Kubox!
Leży?
Kubox! Lawek!
Paka, paka B.
Ale on się drze.
Nie wychylamy, to on to dalej może ugrać. Nie przegrajmy tak gównianej rundy.
B się na B mi przed
Dobra, spokojnie, spokojnie, my jesteśmy trzy na jeden. Jeżeli wychylimy naraz, to on nas nie zabije. Wszyscy shorta, szalony, cofnij. Idziemy shorta, szalony, chodź. Chodź, Kubox, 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 wszyscy
Idę.
No idę shorta.
shorta, Wych... wychylimy naraz, on nas nie zabije. Chodźcie. Szybko, bo czas nas goni, ej!
No ja jestem, jestem! <laughs> Jestem.
Cicho, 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 cicho.
Co tu się
Szalony, we dwóch
Mogę wychylać?
dzieje? Nie mogę.
możemy już wychylić, dawaj.
A to jest smoke. Wychodzimy przez to?
Okej? Dobra, rzucam flesza, poczekaj na Kuboksa.
Dobra.
Rzucam flesza i wychylamy.
Tak jest, wchodzę szefie.
Kubox, Kubox ma defa, Kubox defować
Dawajcie, flesz jest!
Co tu się
musisz.
To ja defuję.
dzieje?
Ja patrzę kuchnię.
Defuj.
A za mną.
Ej, short jest w smoku!
Nie, smoku.
Leży, dawaj, defuj.
Zdążysz,
Pięknie.
Defuza macie.
Ja
zdążysz, zdążysz.
Pięknie, dwanaście, dwanaście i to jest to!
miałem defa.
Remis.
A gdybyście wtedy, gdybym was nie wyciszył, bo musieliście sobie kurwa jaja robić, to teraz by nas tu nie było!
To Angela, to
Teraz by nas tu nie
Mówi
Angela!
było!
chłop, który pół gry se jaja narobił!
Ja dałem z siebie wszystko, dawałem! Ej, co?
Jasne!
Tu nie ma dogrywki, to nie premier? Dobra, i tak, styl, bardzo dobry remis.
Masakra.
To była przyjemność z wami zagrać. Angela, wspaniale się czułem, wspaniale się bawiłem.
Jasne, czy krzyczałeś, jak śpiewałam Sikalafon?
Nie, Angela, to było z radości.
Dostałam złoty laur dwa!
Ja też.
Oho.
Wszyscy jesteśmy złotą drużyną.
Wow!
I to jest tyle ode mnie na dzisiaj, moi kochani. Żegnajcie.
Żegnaj.
Trzymaj się.